Byłem na obiekcie z panem Heniem Obeszleśnicą. Byłem również rok temu, również w październiku. Co się zmieniło? Wtedy ciekł dach wszędzie. Dzisiaj jest tylko problem w zasadzie po obrysie, głównie w tej rynnie i cieknie po ścianie. W jednym miejscu trochę jest konstrukcja jakby zawilgocona. Jak to wygląda na wierzchu? No, trzeba pilnie ratować to, co zostało zainwestowane. Nie chcę tu wymieniać błędów, które popełniono, ale były to i po stronie wykonawstwa, i nadzoru, i nawet harmonogramu robót, bo w ogóle trzeba być nie po kolei, chyba mieć w głowie, żeby całą maszynownię wyposażyć na moje oko gdzieś urządzenia na poziomie 8 milionów, a kiedy jeszcze dach cieknie i nie jest skończony obiekt, jak obrywa. Ale to sprawa jest całkiem inna. Ja patrząc, co robią inni, wpierw się ratuje Costa Concordia jako obiekt, a potem dopiero się zastanawia, kogo ukarać i za co. Dlatego ja uważam, że w interesie naszego miasta, naszej gminy należy zabezpieczyć to, co już tam u dołu jest, żeby nie niszczało.
Spłatę kredytu. Oczywiście w tym projekcie uchwały brakuje tego, co też jest bardzo istotne, czyli zmian po stronie naszych dochodów tylko i ewentualnie komplementarny projekt uchwały, czyli wszystkie zmiany po stronie dochodów, w związku z tym, że nie będzie już budowanego akwaparku w tym roku, oraz wszystkie zmiany po stronie wydatków mogłyby być przedmiotem obrad. Natomiast jeżeli chodzi o budowę akwaparku, to pomimo tego, że jak na razie nic tam się nie zrobiło więcej niż było po zakończeniu współpracy z firmą Termochem, to w tym roku wydaliśmy już z zaplanowanych 20 milionów złotych na budowę akwaparku na koniec lipca 1 800 000 złotych. Przesuniemy 16,5 miliona złotych, zostanie 1 700 000 złotych na dokończenie dachu. I zostanie tak naprawdę 16,5 miliona złotych na dokończenie reszty akwaparku. I pytanie jest takie, czy za te pieniądze ten akwapark będzie można dokończyć. Ja śmiem wątpić, patrząc na to, co tam się dzieje, patrząc na to, jakie są
Projekt uchwały na 16 milionów koleujący park wodny jest w ogóle potrzebny, żeby skończyć dach. My dzisiaj dyskutujemy tylko, i tutaj popieram, że tą inwestycję trzeba zakończyć, tak jest ten dach, a to jest kwota połowy miliona, może kilkaset tysięcy. To jest jakby jedna sprawa. Jeżeli pan radny Dobkowski występuje tutaj jako adwokat pana prezydenta i służb inżynierskich, ja panu radnemu przypomnę, że był inżynier kontraktu, który wziął ogromną kasę po to, żeby nie dopilnować, żeby nie montowano tam urządzeń, zanim dachu nie będzie. Po to, żeby nie robiono robót dokończeniowych, zanim dachu nie będzie. To myśmy już za to zapłacili dużo pieniądze.
Mamy następnych inspektorów nadzoru, którzy mają nadzorować odpowiednią technologię wykonania robót budowlanych. I też im płacimy, a to się okazało dzisiaj z wolnej ręki. Ładnie się płaci za pieniądze publiczne, a materiały niszczą. To jest już zakrawa na pewno, nie wiem, bo to tutaj nie chcę być daleko idącym, nie chcę składać takich wniosków, ale to jest marnotrawstwo pieniądza publicznego, krótko mówiąc. Kto na to odpowie, nie wiem. Podejrzewam, że służby nadzorujące inwestycje. I dzisiaj projekt uchwały o korekcie budżetu za 16 milionów jest niezasadny.
Muszę przyznać, że ja znam trochę rynek budowlany słupski, znam słupskich fachowców. Jak zobaczyłem nadzór na budowie już rok temu, to po prostu ręce mi opadły. Oczywiście sam pomysł zaprojektuj i wybuduj, o czym ja mówiłem na komisji, na sesji, też był zły, też był no nietrafiony. No, miało być szybciej, a jest niestety wolniej. Nie dziękuję.
Dziękuję. Koleżanka radna Beata Chrzanowska, proszę uprzejmie.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, mam pytanie do Pani Skarbnik. Czy jest jakaś przeszkoda prawna, żeby ten przetarg, żeby tą uchwałę podjąć po rozstrzygnięciu przetargu? Bo w ogłoszeniu, które jest zamieszczone na stronie RZI, jest wyraźnie napisane, że dokładnie jest tam zapis, że termin związania ofertą mija 30 dni po ogłoszeniu, po otwarciu kopert, czyli to jest 27 października, więc jeszcze mamy trochę czasu. A też muszę zwrócić uwagę na to, że ogłoszenie, które zostało opublikowane 30 sierpnia, nie przewidywało, znaczy też zostało ogłoszone, mimo że nie podjęliśmy takiej uchwały dotyczącej przesunięcia środków, więc kiedy naruszono prawo? Czy w tej chwili, w momencie, kiedy mówimy o przetargu i ogłoszeniu tej decyzji, czy po prostu 30 sierpnia, kiedy ogłoszenie zostało zamieszczone?
Że przedstawiam nieprawdziwą uchwałę w sprawie zmian w budżecie. Ja przypominam, że ta uchwała zawiera realizację całej inwestycji, a nie tylko dachu. My ogłosiliśmy, to było też Państwu mówione, że ogłosiliśmy jednocześnie dwa przetargi. W tej chwili skoncentrowaliśmy się na dachu, bo jest to jakby zadanie priorytetowe, które tak naprawdę pozwoli nam realizować dalszą część inwestycji, pozwoli ten dach zabezpieczyć przed zimą, więc tutaj główna koncentracja na tym stanęła, ale przypominam, że zostały równolegle ogłoszone dwa przetargi. Jeden przetarg na dokończenie dachu, a drugi przetarg również na dokończenie całego zadania inwestycyjnego. I tak, proszę Państwa, przetargu dach ma być zakończony w miesiącu maju, natomiast pozostałe zadania, jeżeli Wykonawcy potencjalni zmieszczą się w planie finansowym oczywiście. Przetarg zostanie rozstrzygnięty i tam jest 8 miesięcy od odebrania budowy plus 2 miesiące na proces samych rozróbów. Także proszę Państwa, to nie jest prawdą, że te 16 milionów to jest tylko na dach i to jest przeniesienie tej wartości.
Plan wydatków naszego budżetu, w którym przesunął w planie 300 tysięcy złotych poza nami, bo po co mamy tam wiedzieć o tych 300 tysiącach, na zabezpieczenie placu budowy do czasu przekazania nowym wykonawcami oraz na zaspokojenie roszczeń podwykonawców, którzy złożyli pozwy o zapłatę do sądu arbitrażowego przy Słupskiej Izbie Przemysłowo-Handlowej w Słupsku. No, chociażby miło było usłyszeć, którym podwykonawcom, którzy złożyli te pozwy, zapłaciliśmy i dokładnie ile, a ile by poszło, a ile idzie na zabezpieczenie, to byłaby odpowiedź na pytania radnego kolegi Maraśkiewicza. Natomiast wracając do tych kwestii przetargowych, no, Szanowni Państwo, jest sytuacja taka. Z jednej strony to wydaje mi się, że po tym jak nie wyszedł pierwszy przetarg na dokończenie budowy, padła kwota 47 milionów złotych, to pytanie, gdzie była zgoda Rady na to, żeby ogłosić w ogóle przetarg na dach i przetarg na resztę?
Ustawy Prawo zamówień publicznych mam prawo przetargi ogłosić, nawet jak nie mam złotówki na to, a mam ewentualnie to w planie. Tym bardziej tu tak prawo mówi nam wykładnię całą. Warunek jest tylko jeden, że te środki mam mieć zagwarantowane już w budżecie przed otwarciem kopert. I co jest warunkiem? Warunkiem na ostatecznym dniu złożenia ofert to jest podanie, jaką kwotą dysponuję. Proszę Państwa, my mieliśmy środki zabezpieczone na ten rok, prosiliśmy o przeniesienie na drugi rok. Jeżeli dzisiaj nie będzie uchwały o zabezpieczeniu środków, czyli przeniesieniu przynajmniej na dach na przyszły rok, to ja 27 podaję kwotę na przetargu zero. Co się wiąże z tym? Wiąże się z tym, że przetarg unieważniam, mogę być narażony tylko na koszty ze strony oferentów związane z ich przygotowaniem oferty do przetargu. Ale przetargu tego nie wolno mi będzie rozstrzygać, jeżeli nie będę miał zabezpieczonych środków, a zabezpieczone środki to przeniesione na przyszły rok.